Siema, tutaj TheLaGeR. Y, witam was w kolejnym odcinku, w kolejnej misji Władcy Móch, y, Magiczni Wojownicy. No tak więc zaczynamy przygodę. Skończyliśmy na misji siódmej, szóstej, przepraszam. No to kontynuujemy, nie? Mm. Tak mi jest lepiej nagrywać, bo słyszę wszystko i tak dalej, i tak dalej. No. Położyłem sobie słuchawki na biurko, bo tak mi jest lepiej i lepiej mnie chyba słychać. No dobra, no to nadupcamy, nie? O, ale... Hmm. Mógłbym równie dobrze pogłosić słuchawki, ale to chyba by nic nie dało. Nie wiem, może będziecie słyszeć grę, bo ostatnio pogrzebałem coś w ustawieniach i nie wiem. Czara go. Nie chce mi się. I właśnie, mamy akcję znowu z tymi czaszkami. Ja tych czaszek nie lubię od... Yy, od yy, czwartej misji, bo przecież się zgubiłem przez tą czaszkę. O, mogłem sobie zebrać Powerade'a, ale nikt mnie przecież nie zabił, nie? A zanim on tu doczłapie, to ja go zabiję. Okej, idę po Czesia. Bałem się, że przegapiłem jednego, ale nie. Ale skill. No, mamy czaszkę, jak na razie nie zgubiłem ani jednej. Nie przegapiłem. Szara go. Tych wielkich to, jak mówiłem, będę czarem traktował, bo po prostu ich mógłbym nadupcać cały dzień. Mm. O. Ole, like a boss. Normalnie like a boss. Uwielbiam to. Czaszkę sobie zbiorę.
Leży. Teraz muszę zejść na dół. No, super. Nie zauważyłem tych kolców. Krzaków, kolców. Nie wiadomo, co to jest. Dwóch naraz to będzie skill. A ta gra jest banalnie prosta. Dlatego właśnie chciałem zacząć od takiej gierki, bo na sam początek z let's playami. Tak mi jest lepiej właśnie nagrywać. Mm. O Jezu, jakie towarzystwo. Wszystkie czary chyba zmarnuję. Like a boss. Nie wiem, po co mi był ten ostatni czar, ale nie wiem. Jakoś tak. Dobra, teraz jak tu wejść? Pozbieram sobie najlepiej wszystkie te płyny. I tak, wbiję tam im na chatę. O ty, ty, ty jakie jest like a bossy. A jest, leży. Kurde, trochę H P K zniszczyłem, ale to pewnie było specjalnie zrobione. Specjalnie tak dużo pewnie dali mikstur, bo wiedzieli, że tu dużo ludzi ginie. Okej. Hmm. No i mamy ostatnią czaszkę. Nie chciałem przegapić ani jednej, bo ostatnio jak żem przegapił, to <laughs> zresztą sami żeście widzieli. Sami widzieliście. A jest jeszcze trochę. Jeszcze trochę i zgładzę tych perskich kotów.
A tu zaraz boss tak nagle.
No o, o bossa mamy, oh my god. Magii nie ma, a mam, dobra. No ale ile to da? Teraz będziemy walczyć z, wie-, z tym robotem, on mnie strasznie wieniał. Jezus Maria, co za normalnie kreatura. Jezu. Matko, jakie...
Wykaże się naprawdę zdolnościami. Czekajcie, starego. No, chciałbyś. Lol. Mam nadzieję, że to przeżyję, bo nie chciałbym na koniec zginąć. A spróbuję go w klasycznym stylu. No, jak zwykle ten styl mi nie wypalił. Czekam aż. Kurde, dlaczego on się odwraca zawsze? Kurde, mam ostatni czar. Żal, poczekam aż sobie dalej pójdzie. Boże mój. No dzięki, żal kropka p l. Mhm. Teraz muszę tylko w tej pozycji stać i chyba mi się uda. Kurde, tak po dwadzieścia H P to trochę... A, trzydzieści. Koks. dwadzieścia. Kurde no. czterdzieści. Matko, jeden cios i po mnie. Muszę tego dziada jakoś zabić. Nie wiem, ile to coś ma H P w ogóle. Tak więc jestem w dupie, szczerze powiedziawszy, bo teraz mi się pomyli klawisz i już po mnie. Oh my god. Szczara go nie mogę, bo po prostu nie zdążę. O, czekajcie, mam pomysł. O, nie mam pomysłu. Tu jest...
A. Nie A.
Ha, udało mi się, jestem koks.
S, S, teraz S. Regeneruje życie jakiś klawisz, więc. Może nie. Może plecy.
Kurde. Ciężko go.
Nareszcie.
Ciekawe, gdzie tu pisze, ile on ma żyć.
Ile on ma H P jeszcze? Chciałbym to wiedzieć. Czekajcie, mam pomysł. Kurde no, już mnie to wpienia. Te bossy są like a boss normalnie. Dosłownie.
S
On poszedł na sam koniec, nie?
A albo S. No dobry jest. No życie regeneruje, ale nie wiem co. No, wszyscy słucha.
U! Like a boss. Leci. Ale oni szybko biegają. Ło! Hardcore. Dobra, tak więc boss pokonany już, następny, a w grze są tylko dostępne trzy. Tak więc drugi, drugiego chwasta mamy za sobą. Tak więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapa w górę. Cześć.